Niedawno informowaliśmy o nielegalnej betoniarni, która funkcjonuje na terenie Biskupic Ołobocznych. Sprawa ma dalszy ciąg. Betoniarnia działa prawie od roku i w tym czasie zamieniła życie mieszkańców w piekło. Ci o całą sytuację obwiniali przede wszystkim Starostwo Powiatowe w Ostrowie Wielkopolskim, które w ich ocenie mogło uciąć temat na starcie.
Było to na podstawie nie pozwolenia na budowę, tylko tymczasowego zgłoszenia. Dlatego że do starostwa zgłaszają się przedsiębiorcy, którzy chcą założyć swój biznes, bądź chcą tymczasowo uruchomić jakiś zakład bądź przetwórnię. I kiedy jest to tymczasowe zgłoszenie, jest to przyjmowane jako zgłoszenie przez urząd, a nie jako takie przedsięwzięcie, które wymaga pozwolenia na budowę. W związku z tym na 120 dni w ubiegłym roku latem starostwo przyjęło to zgłoszenie, no i zezwolenie wygasło to zgłoszenie wygasło 31 października. Myśmy oczywiście tego nie przedłużali. Problemem natomiast jest to, iż w całej procedurze odwoławczej pan wojewoda wielkopolski zarzucił starostwu jedną, jedyną rzecz, że powinniśmy byli to przedsięwzięcie potraktować jako przedsięwzięcie z tytułu pozwolenia na budowę i rozpatrzyć to, czy jest to zgodne z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego.
W całej sprawie największym problemem są przepisy. Prawo budowlane, które zostało znowelizowane przez ekipę Platformy Obywatelskiej, zawiera wiele niedoskonałości. Miało ono ułatwić życie przedsiębiorcom, a tymczasem sprzyjać cwaniactwu ekonomicznemu. To kolejna wpadka obozu rządzącego.
Bardziej rygorystyczne prawo budowlane, ono według przynajmniej obozu rządzącego nie sprzyjało przedsiębiorcom. Natomiast uruchomienie tego rodzaju tylko i wyłącznie zgłoszeń do uruchomienia własnej produkcji i ograniczenie procedur związanych z pozwoleniami na budowę spowodowało, że mamy w tej chwili cały szereg zgłoszeń lokalnych społeczności, które protestują przeciwko lokalizacji jakichś przedsięwzięć ekonomicznych na danym terenie. Akurat ten przykład ja interpretuję jako urzędnik, jako wicestarosta ostrowski, jako po prostu jakiś typ cwaniactwa. Oto Cwaniactwa ekonomicznego, polegającego na tym, że zgłaszamy najpierw to jako typowe tymczasowe zgłoszenie, a potem próbujemy grać w bliżej nieokreśloną przyszłość na to, żeby uruchomić już ten zakład produkcyjny na stałe.
Wszystko prowadzi do oczywistego wniosku. Prawo budowlane wymaga wprowadzenia poprawek i to jak najszybciej.
Moim zdaniem, ale jest to moja ocena jako wicestarosty teraz na tym tle, z tych protestów nie tylko z Biskupic Ołobocznych, aby to prawo zostało znowelizowane z powrotem w tym kierunku, aby w wielu wypadkach było wymagane pozwolenie na budowę.
Tymczasem prokuratura złożyła wniosek do sądu o warunkowe umorzenie postępowania. Ten się do niego przychylił.
Materiały zgromadzone przez prokuraturę rejonową w Ostrowie Wielkopolskim dały podstawy do przedstawienia zarzutu. W zarzucie opisano popełnienie przez mężczyznę przestępstwa z artykułu 90 prawa budowlanego. Wskazane przestępstwo polega na samowoli budowlanej, polegającej w omawianym przypadku na zainstalowaniu i prowadzeniu działalności związanej z wykorzystaniem tzw. mobilnego węzła betoniarskiego. Po przeprowadzeniu postępowania prokuratura rejonowa w Ostrowie Wielkopolskim uznała, iż występują przesłanki do skierowania do sądu wniosku o warunkowe umorzenie postępowania. Wniosek został skierowany w dniu 31 marca bieżącego roku. Zaznaczyć należy, że przesłanki do warunkowego umorzenia postępowania wynikają ze stwierdzenia, iż popełnienie przestępstwa nie budzi wątpliwości, podejrzany nie był wcześniej karany, a zagrożenie ustawowe przewidziane za zarzucane przestępstwo nie przekracza w omawianym przypadku 3 lat. Wskazane okoliczności, a także inne wymienione szczegółowo w przepisie kodeksu karnego, pozwalały na uznanie, iż zasadne jest wystąpienie do sądu z wnioskiem o warunkowe umorzenie postępowania.
Na szczęście wiele wskazuje na to, że koniec funkcjonowania nielegalnej betoniarni w Biskupicach Ołobocznych jest już bliski. Zdecydowane działania podjął bowiem Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego.
Po wyczerpaniu całej procedury związanej z rozbiórką, to znaczy powiadomieniu stron i tak dalej, z otrzymaniem zwrotnego potwierdzenia wszystkich decyzji, postanowień, wydaliśmy decyzję na rozbiórkę i to zostało wydane 20 Lipca bieżącego roku. Wczoraj zostało to wysłane, dzisiaj który mamy? 22. No wczoraj zostało to wysłane pocztą do wszystkich zainteresowanych. Czekamy na zwrotki, żeby podjąć dalsze czynności związane z rozbiórką tego obiektu.
W chwili publikacji tego materiału otrzymaliśmy informację o rozbieraniu betoniarni. Mieszkańcy Biskupic Ołobocznych nie kryją zadowolenia z naszej interwencji.
Zaczęła się rozbiórka, demontaż tych silosów, tego wszystkiego, tych urządzeń. No i dzisiaj zaczęli to powoli wywozić. I chciałbym, żeby nie TV24 Ostrów, podejrzewam, że ta sytuacja by trwała do dzisiaj, bo instytucje, do których kierowaliśmy pisma, były nieskuteczne. Dopiero po waszej interwencji coś się zaczęło dziać. Dostaliśmy pismo, że wyszła decyzja o rozbiórce tej samowoli budowlanej.